Witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii, w której polecam Wam gry, które warto zagrać. W pierwszym odcinku, jak już pewnie zauważyliście, pragnę Wam polecić grę SoccerStar. SoccerStar to przeglądarkowa gra, która jest obecnie bardzo popularna w naszym kraju. Dzieje się pewnie tak z faktu, iż bardzo przypomina inną grę tych samych twórców, mianowicie Shake and Fidget. Już na samym początku widać, że silnik Shake and Fidget został delikatnie przerobiony, a programiści byli leniwi do tego stopnia, że w tej grze piłkarskiej nie możemy ujrzeć nawet statystyk odnośnie strzelonych i straconych bramek. Niestety nawet jak będziesz strzelał dziesięć dwadzieścia bramek w każdym meczu, to nie zostaniesz królem strzelców. Co zatem jest w tej grze? Zamiast wykonywania misji, jak jest w Shake and Fidget, trenujemy, a walki gildii zostały zastąpione meczami. Zbroje i inne tego typu itemy to w SoccerStar koszulki, buty, spodenki i tak dalej. Mimo, mimo tego gra przyciąga fanów piłki nożnej. Aktualna liczba zarejestrowanych przekracza pięćset tysięcy. W grze zakładamy własnego piłkarza. Możemy wybrać pozycję, na której chcemy grać i dowolnie zmodyfikować twarz naszego piłkarza. Możemy kupywać odżywki i przedmioty, które ulepszają naszego piłkarza. Te tutaj paski <clears throat> przepraszam. Te tutaj paski ukazują nam umiejętności, które posiadamy i poziom ich rozwinięcia. Można je ulepszyć, ulepszyć poprzez trening, artykuły spożywcze i przedmioty. Ważną częścią gry jest klub. W, rozgrywa-, w rozgrywanych meczach dostajemy popularność, która przyci-, przyczynia się do lepszej oferty prasy i lepszych przedmiotów, które możemy kupić. Jeśli jesteśmy kapitanem drużyny, możemy ulepszać menedżera, kap-, trenera i stadion. Możemy także dowolnie modyfikować taktykę i koszulkę. Podsumowując, jeśli jesteś kibicem piłki nożnej, to ta gra jest dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli chcesz więcej, to łapkuj, to naprawdę motywuje. Zapraszam też do komentowania i do polecenia mi gier, które ja też bym później mógł polecić innym graczom. Więc dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam. Na razie.